Siema! Obiecaliśmy wam filmik i jesteśmy w ruinach. Dobra, zejdźmy tu na dół.
Siema, tu DJ Czaszka.
Zejdźmy na dół, dawaj to światło.
No, będziemy schodzić na dół.
A czekaj, zwiedzimy całe. Tu jakieś chuje.
Panie MCPO, już dupę, a nie.
Kurwa, ta kamera słoniacza jaką ostrość ma. Jakieś krzaki. Zejście w to samo miejsce, gdzie chcemy iść.
Dobra, no to...
Czekajcie. Przepraszam.
Syf, brud, nic nowego.
Dobra.
To chodź z tym zejściem.
<laughs> Nie głupie. Tam, jak widać, są nasze bryczki. Nie wiem, możemy to zobaczyć w połowie, tą dziurę.
Panie, kamera przodem.
To jest jeden... Pokaż światło, świetnie.
No tu jest. Dobra, chodźmy kawałek.
O fuck, pokaż.
Tu zimno jak w piździe.
Nie, chyba tam nie schodzi.
Ho, kawałek, co ty się boisz?
Ho, ho.
Dobra, come on.
A tu kamera nic nie widzi.
No ale chodź. Kawałek się przejdę, panie MCPO.
Dobra, albo idziemy gdzie indziej, zobaczymy.
Chodź tędy się przejdę, panie MCPO.
Kurwa, zimno tu jak... Ej, bo Mariusz Rękiewicz za chwilę wyskoczy.
Jedź.
Co tam jest? Ej, kamera tu nie ma lampy.
Dobra, idziemy, bo tu ciemno jak w piździe.
A
I zimno jak w piździe.
ja w kamerze... W piździe zimno, ciepło. Ja w kamerze nie umiem ustawiać lampy. Czekajcie, ostrość.
Dobra, ty, Dobra, na razie robimy urywek.
Poczekajcie, zobaczymy jeszcze tu. Są jakieś drugie. Tu jakieś takie...
Dobra.
Zaraz zrobimy, poczekajcie, zaraz zastopujemy, bo tu nic ciekawego tak nie ma. Weź rower do góry.
No poczekaj, panie MCPO.
O.
Dobra.
Jakiś hak, kurwa, chyba na nim się ludzie wieszali.
Czemu?
Jakieś sznurki.
Dobra, chodź tu, panie.
Dobra.
Wyłącz kamerę.
O, tu kurwa drugi wieszaczek. Dobra. To siema i do następnej części. Piona!